Dziś o Dogecoinie, bo przed nami pierwszy ETF związany z memecoinem, który ma wystartować nawet dzisiaj. Bo od paru dni dostajemy informację, że to już na pewno dziś, że to już na pewno będzie teraz. Okej, no następny termin jest dzisiaj. Zobaczymy, czy tak będzie. Jednak Doge już reaguje rajdem i skokiem wolumenów. Pytanie więc brzmi, czy to nowy zapalnik w drodze do 1 dolara na tym memecoinie? Żebyście mieli jasność, czym jest w ogóle ten ETF na Dogecoinie z tickerem DOJE. To fundusz notowany na giełdzie z ekspozycją na Dogecoina, który wykorzystuje instrumenty pochodne oraz podmiot zależny od odwzorowania stopy zwrotu z Dogecoina, a to znaczy, że to nie jest klasyczny spot ETF, trzymający tokeny w skarbcu jak w przypadku Bitcoina. To ważne rozróżnienie, mimo że sam fakt wejścia na rynek daje tradycyjnym brokerom naprawdę łatwą ekspozycję na memecoiny. I rynek to poczuł zawczasu. Przed startem ETF-a Doge urósł w tydzień ponad 20%. Ale pamiętajmy, że to jest wciąż memecoin i większe ruchy wielorybów mogą zmienić wszystko. Chociażby 2 tygodnie temu jeden z wielorybów przerzucił 900 milionów tokenów Dogecoina, wartych około 200 milionów dolców, na Binance i to wszystko zgasiło część rajdu i przypomniało, że pojedyncze ruchy potrafią po prostu przesterować wszystko, zatrzymać trend. Niezależnie od tego, jaką mamy narrację. I teraz dodatek do tej opowieści, bo kiedy Wall Street przejmuje nam Dogecoina, scena memów nie śpi. Mamy projekt, który narracyjnie obiecuje odzyskać to, co Dogecoin stracił. Tego ducha memecoinowego, którym nie trzęsą wieloryby i żadne instytucje. Bo nie ma co ukrywać, Doge stracił naprawdę wiele ze swoich początkowych cech i dziś można powiedzieć, że jest sterowany przez politykę czy tweeta Elona Muska. A Maxi to powrót do korzeni. Jeżeli chcesz sprawdzić ten projekt, to link do ich witryny znajdziesz w opisie filmu. A ich hasło brzmi: Wall Street ma Dogecoina, a Degeni mają Maxi Doge'a. I to się spina z tokenomiką, w której 40% środków z presale'u idzie na marketing, aby podbić rozpoznawalność i popyt w pierwszych tygodniach życia tokena. No i to działa, bo zebrali już ponad 2 miliony dolarów, a kolejna podwyżka ceny już za 2 dni. Więc jeśli chcecie zabezpieczyć swoje tokeny w jak najniższej cenie, to nie macie na co czekać. A że szał na Dogecoina może się odpalić na dobre, to naprawdę jest możliwe, że najlepszy czas na dodanie do swojego portfolio tokenów związanych właśnie z Dogecoinem. Jeśli chodzi o liczby, ich podwyżka ceny przy każdym etapie to mechanizm budowania FOMO i premiowania najwcześniejszych inwestorów. I tutaj warto zdjąć różowe okulary. Sukces ETF-a na Doge'u nie będzie gwarantował automatycznie 1 dolara. Tak jak głośny presale nie gwarantuje razy 1000, bo finalnie liczą się realne napływy, koszt, struktury i jakość odwzorowania po stronie ETF-a oraz egzekucja marketingu, tokenomika i płynność po stronie Maxi Doge'a. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dużo łatwiej będzie nam zrobić razy 2 na Maxi Doge'u z kapitalizacją dzisiaj 2 miliony niż na Dogecoinie, który ma kapitalizację paru miliardów dolarów. To jest chyba jasne.
Ale jeśli Doge przyciągnie realny popyt, może dostarczyć paliwa do kolejnych testów oporu na innych memecoinach, nawet na Dogecoina w rajdzie po dolara. Ale równie ważna jest świadomość, że wątek polityczno-kapitałowy, choć nośny, bywa nadużywany w marketingu. Owszem, raporty łączą rodzinę Trumpów z krypto, ale to nie to samo co rzeczywista ekspozycja na Dogecoina w portfelu Donalda Trumpa. A Dogecoina tam nie ma. Jeśli Maxi dowiezie adopcję społeczności i płynność, na starcie może stać się memową alternatywą na sterydach wobec tego uinstytucjonalizowanego Dogecoina. Tyle, że scenariusz jest tak samo ryzykowny jak obiecujący, bo memy działają w obie strony. Jak zawsze, to nie jest porada inwestycyjna. Musisz robić własny research, ale koniecznie daj znać, co o tym myślisz. Czy czekasz na ETF-a na Dogecoinie, czy jednak to wchodzenie buciorami w świat kryptowalut przed instytucje jest już troszeczkę problematyczne. Jestem ciekawa waszej opinii. Zachęcam do subskrypcji i do usłyszenia.